W preferencjach mamy także opcję konfigurowania szablonu. Wybierzmy sobie zakładkę szablony. No i teraz widać, że nasz szablon to jest ten standardowy default Bootstrap version 1.0. I tu jeżeli sobie zjedziemy trochę na sam dół, to zobaczmy, że mamy od razu reklamę innych szablonów, czyli na przykład ten, tu jakiś inny i od razu widzimy tutaj cenę. Ceny, jak widać, zaczynają się tam od 50 euro. W większości szablonów twórcy tak je robią, że wszystko bazuje na tym szablonie głównym, więc możesz się dziwić, że instalując sobie jakiś inny szablon, że jest on bardzo do czegoś podobny. No ale dobra, no to skonfigurujmy sobie ten szablon. Na początku mamy takie trzy zakładki, gdzie możemy sobie zmienić logo. Gdzie to logo się wyświetla? Jak popatrzymy sobie na nasz sklep, to tu jest logo w tym miejscu. To jest pierwsza rzecz. A druga jest coś takiego jak ikony, czyli favicon, czy ikona sklepu. Teraz to zobaczmy sobie, że favicon to jest ta mała ikonka, która pojawia się na zakładce w przeglądarce. To zmieńmy sobie loga, zobaczmy, czy zadziała. Wybieramy sobie przycisk dodaj. Wybieramy sobie folder, gdzie mamy schowane nasze tutaj grafiki. I teraz po dodaniu naciskam przycisk zapisz. Widać, że logo jest wgrane. Przejdźmy sobie na stronę i odświeżmy. Można F5, można wybrać tam odświeżanie. Widać, że logo nam się zmieniło. Oczywiście mogłoby być troszeczkę mniejsze to logo. Jest trochę za duże, więc najlepiej pomniejszyć je wcześniej. Logo na fakturze w mailu jest takie same. Mobilne widać, że jest takie same. No i teraz przyszło nam do podmiany ikony. No to zmieniamy sobie naszego favicona, wybieramy przycisk dodaj i tu od razu mam stworzoną. Jak widzisz, jest to ikona, widać po rozszerzeniu ICO. Natomiast jak taką ikonę sobie stworzyć? Bardziej zaawansowane programy w stylu Photoshop pozwalają zapisać plik jako ICO. To zazwyczaj powinien być kwadrat o wymiarach 16 na 16 albo 32 na 32 piksele. Jak damy większy, też zostanie zmniejszony. Jeżeli nie masz specjalnych programów, wystarczy, że zapiszesz sobie obrazek jako na przykład bitmapa i rozszerzenie BMP zmienisz na ICO. No to wybieramy sobie I zapisujemy. Z faviconami jest tak, że ona może dopiero działać po jakimś czasie. Zobaczmy, wgrała się. Odświeżmy stronę. O, akurat pojawiła się. Dobrze. Dodatkowo tutaj możemy już ustawić sobie szablon, czyli pozmieniać wszystko, co tutaj jest, zdjęcia i tak dalej. Więc tą lokalizację powinieneś zapamiętać. Czyli przypominam, preferencje i następnie wybieramy szablon. Wybieramy sobie teraz tutaj konfigurator szablonu i zobaczmy, co tutaj mamy. Wyświetlaj ikonki do Twittera, Facebooka i tak dalej. Gdzie one się znajdują? Jak sobie zejdziemy na dół, to zobaczmy, że są w tym miejscu. No i teraz jak ich nie chcemy, bo nie każdy lubi media społecznościowe, można sobie dać na nie, zapisać i one znikną. Mamy także możliwość konfiguracji, no bo nie chcemy, żeby tu wyświetlał się fanpage Facebooka PrestaShop, tylko nasze, więc w tym miejscu wklejamy adresy do naszego Facebooka, Twittera, ewentualnie kanału RSS, z YouTube'a, Google+, Pinteresta i tak dalej. Widać, że tutaj są niemal wszystkie znaczące się media, portale społecznościowe. Ok. To wróćmy sobie. Preferencje, szablony. I teraz jeszcze raz tutaj ten konfigurator szablonu. Co mamy jeszcze? Wyświetl informacje kontaktowe. No to już zacznijmy modyfikować. Wybieramy tutaj konfiguruj. I teraz zobaczmy. Tutaj jest nazwa firmy My Company 42 Avenue. I teraz zobaczmy, gdzie są te dane. Widać, że tu jest informacja My Company Avenue Champs-Élysées. No to podmieńmy sobie, że moja firma MK Torebki, ulica Nowa, Nowa 3, 44 100 Gliwice, no i numer telefonu i nasz adres e-mail biuro@mktorebki.pl. Zapiszmy sobie zmiany i już tutaj w sklepie zobaczmy, że zmiany pojawiły się. Wróćmy sobie tutaj. Zmiany są. I wybierzmy tutaj przycisk wstecz.
O, przerzuciło nas do modułów, dlatego że przez moduły też tam można wejść. No, jeszcze raz wybierzmy sobie preferencje, szablony. Wybieramy jeszcze raz konfigurator szablonu. Później wybieramy tutaj ikony mediów społecznościowych na stronie produktu. Czyli teraz zobaczmy, jak wybierzemy sobie jakikolwiek produkt, czyli tutaj więcej, to zobaczmy, że tutaj też są media społecznościowe, czyli to ustawienie tyczy się wyłącznie tych ikonek. Wyświetl na stronie głównej okno śledź nas na Facebooku. Zobaczmy. Przejdźmy sobie do strony głównej, czyli wystarczy kliknąć w nasze logo i tutaj śledź nas na Facebooku. Pytanie, czy chcemy mieć ten moduł, czy nie. Wyświetl własny blok informacyjny CMS i teraz zobaczmy, jak wybierzemy sobie konfiguruj, no to teraz mamy ten blok, te bloki, te teksty, które się tutaj pojawiają. Zobaczmy sobie, dajemy sobie edycję i teraz pierwszy blok to jest ten tutaj, lorem ipsum i tak dalej. Zobaczmy, lorem ipsum, tu mamy od razu ciężarówkę, więc możemy napisać tutaj wysyłka. Ważne jest, żeby nie skasować tego, dlatego że tu są jakieś style dodane i może nam się później takiego widoku, jaki jest w tym miejscu, możemy nie odtworzyć go. Później mamy wysyłkę, telefon i płatność. Oczywiście tu możemy też te dane pozmieniać. Te teksty poniżej. Zapisujemy. Czyli widać, że ten blok pierwszy tyczył się drugiego, a ten drugi blok to jest to. To też go sobie tutaj zmieńmy. I napiszmy super torebki, tylko po to, żeby zobaczyć, czy to faktycznie nam się zmieniło na stronie. Wróćmy sobie do konfiguracji. Przeładujmy stronę i teraz zobaczmy. Wysyłka, telefon, płatności, super torebki. Czy jeżeli chcemy to zmienić, to zmieniamy. Jeżeli nie chcemy, możemy sobie także to wyłączyć całkowicie. Znowu wróćmy sobie do szablonów, do naszego konfiguratora.
Szybki podgląd zdjęć, później sposób wyświetlania w postaci listy. No i teraz przejdźmy do innych, czyli wyświetlaj baner główny. Jeżeli nie wiesz, czego się to tyczy, to zawsze wybierz sobie konfiguruj i teraz zobaczysz, o który to baner chodziło na samej górze. Widzisz Sale 78 off. Jak popatrzymy sobie na naszą stronę, to jest tutaj. No nam się ten baner nie podoba, więc możemy go sobie bardzo łatwo zmienić. Jeżeli wyłączyć. Jeżeli chcielibyśmy go zmienić, wystarczy, że tu wybierzemy sobie plik, no i znajdziemy podobny baner. To co? Wyświetl baner główny, zrobimy pierwszą modyfikację, wyłączymy go sobie. Wyświetlaj ikony dostępnych opcji płatności, czyli jak wejdziemy sobie w produkt i tu mamy rodzaje płatności, to możemy sobie je wyłączyć. Możemy także dodać własne, bo jak widać te są troszeczkę ze Stanów ściągnięte, więc możemy dać polską za pobraniem czy nazwy polskich kurierów. Wybierzmy sobie też do tego celu przycisk konfiguruj i widzimy, że tu mamy zdjęcia. Chcemy mieć własne, naciskamy dodaj plik i szukamy tego obrazka. Ważne, żeby on rozmiarami mniej więcej przypominał to tutaj, dlatego że to zostanie wpasowane w ten blok, więc jak będzie za szerokie, no to będzie to wyglądało nieestetycznie. No i czy mają być wyświetlane podkategorie? Zostawiamy, że tak. No i jeszcze wyświetlanie narzędzia do natychmiastowej edycji, czyli będzie można sobie coś zmieniać, też zostawiamy. No i po wprowadzeniu tych prostych zmian naciskamy przycisk zapisz. Dobrze, teraz jak już ustawiliśmy sobie te bloki, które mają się pojawiać, które nie, zobaczmy, czy znikła nam tabelka na górze. Odświeżamy. Widać, że belka jest, czyli znaczy, że wyświetlaj górny baner nie daliśmy na tak. Znikła nam belka. Dobra, no to teraz przejdźmy do kolejnych rzeczy, czyli tutaj zobaczmy. Ta pani z parasolką na pewno wygląda znajomo, bo jak przejdziemy sobie na stronę główną, to zobaczmy, że tutaj gdzieś na dole jest pani z torebką. I teraz od nas zależy, czy chcemy sobie podmienić te grafiki na nasze. Jeżeli tak, to nic prostszego. Naciskamy edytuj I tu wybieramy sobie obrazek, który ma być wstawiony, no i jego wysokości. Co ciekawe jest, tu możemy także wybrać sobie link docelowy, czyli gdzie ma prowadzić ten obrazek jako hiperłącze, tu ewentualnie wpisać dodatkowy kod. Tych obrazków na razie nie będziemy zmieniać, ale zobacz, top trendy, T3, to są też te mniejsze, też się gdzieś tam pojawiają z wyprzedażą, też można sobie tutaj popatrzeć, tu jeszcze na samej górze. Czy jeżeli chcemy, to wprowadzamy modyfikację graficzną w tym szablonie. Jeszcze, jeżeli jesteśmy przy konfigurowaniu szablonu, wybierzmy sobie tutaj nasz szablon. I jeszcze mamy ustawienia zaawansowane, gdzie możemy pozmieniać, co ma być po lewej kolumnie, czy domyślna, czy prawa kolumna, ilość produktów na stronie. No i tu jest pełno parametrów, czyli wygląd kolumn. Na razie tego też nie będziemy ustawiać.